Cześć! Podobny filmik już był u mnie na kanale rok temu i dzisiaj chciałam zrobić taką aktualizację i pokazać Wam rzeczy, które mam z Ciucholandu i które są ze mną już bardzo długo. Zacznę od spódniczek, one są tylko dwie, więc szybko pójdzie. Pierwsza to taka w paski. Dorobiłam sobie do niej kieszonki, zwęziłam ją i skróciłam. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to zrobiłam i jak wyglądała wcześniej, to link Wam dam do posta na blogu na dole w opisie. <laughs> I ona właśnie była na takim dziale, wszystko za 2 zł. I kolejna spódniczka w podobnym stylu, też jej dorobiłam kieszonki, skróciłam i zwężyłam, bo też była długa. No ale jest po prostu super na lato, albo nawet teraz do ciemnych rajstop jest po prostu mega. I ja ją kupiłam chyba też za 2 zł i tą poprzednią spódniczkę kupiłam jakieś 3-4 lata temu i do tej pory je mam i w nich chodzę. Teraz przejdę do koszul. Koszul jest dużo? No nawet jest ich dużo. Pierwsza to jest taka koszula długa, męska, w kratę. Kiedyś w niej chodziłam częściej, teraz rzadko, do leginsów jest super. Więc tak, ona jest w idealnym stanie. Nie pamiętam, za ile ją kupiłam, ale mam ją też już dość długo, kilka lat i nic się z nią nie robiło, mimo prania i tak dalej. Jest naprawdę fajna. Kolejna również w kratę, tą chyba kupiłam też na dziale za 2 zł. Ta ma krótkie rękawy, jest rozmiar M, jest dobra na mnie, ale ja ją <laughs> noszę bardziej na takie jakieś, nie wiem, na ogródek, do sprzątania, bo jest strasznie już taka smachacona. Ma kieszonkę. I rękawy mam właśnie podwinięte. Okej, teraz pokażę Wam moje ulubione koszule. I pierwsza to taka jeansowa. Ja jej podwinęłam rękawki i na kołnierzyku dodałam jej ćwieki. Rozmiar idealnie na mnie pasuje i ten materiał nie jest taki sztywny, jeansowy, tylko jest taki leisty, że ładnie, nie opina tak ciała, tylko jest taka fajna, luźna, nie sztywna, nie krępuje ruchów.
Ona chyba też była za 2 zł. I moja najulubieńsza koszula. Naprawdę, po prostu ją tak uwielbiam. <laughs> To jest koszula chyba, w której najczęściej chodzę i później widziałam dużo, że w sieciówkach się takich pojawiało, więc tym bardziej jestem z niej zadowolona. Z nią nic nie robiłam, ona taka była. To jest rozmiar M, więc idealnie na mnie pasuje. Tutaj ma takie rozcięcia. Guziki takie perłowe. Jest po prostu świetna. Ona jest właśnie taka dość sztywna. Nie mogę mówić tyle właśnie. Ona jest dość sztywna. Jeszcze jak jest świeżo wyprana, to już w ogóle czasami tak, no, na gołe ciało założyć ją nie bardzo pogryzie. Ona jest dość długa, więc jest fajna do leginsów. Ale przez to, że ma tutaj te rozcięcia, to fajnie można ją też tak zebrać. Może Wam pokażę, zaczekajcie chwilę. O, to ją można tak związać i mieć jako taką krótszą, na przykład w lato do shortów z wysokim stanem, no po prostu idealnie. I kupiłam ją za 7 zł. Jak w sieciówkach takie są za 100, może najtańsza za 50, średniej jakości. A ta naprawdę to jest prawdziwy jeans i jest taka porządna. Mam ją już z 4 lata. Też się nic z nią nie dzieje, ani nie wyblakła, ani nic, no naprawdę. Tak, może już byłam przy tych koszulach, przy takich przeróbkach, to Wam pokażę jedną kamizelkę, którą przerobiłam. Znaczy no, to była kamizelka, taka zwykła biała i do niej doczepiłam z tyłu ćwieki. Pokażę Wam sweter, który udało mi się kupić w Ciucholandzie właśnie teraz, jak byłam. To i tak jest po prostu wow. Możecie zobaczyć. Jest ładnie plecione tutaj i na plecach tak przez środek. I on jest sweterek to taki, który kupiłam w zeszłym roku. I on ma krótki rękaw. Jest dość krótki. On był zwykły taki szary, ja go szukałam, bo wypatrzyłam sobie taki chyba na internecie, ale one były strasznie drogie. Mówię, pójdę do Ciucholandu, poszukam i sama sobie doczepię te kryształki, taniej mi to wyjdzie. No i znalazłam ten, no po prostu super. I doczepiłam, przyszyłam sobie te kryształki. Je możecie kupić naprawdę w każdej pasmanterii, teraz takie są i macie różne kolory, różne kształty. Ja chciałam coś takiego, żeby to wyglądało jak naszyjnik, żebym nie musiała nic ubierać, z niczym się męczyć, tylko to już po prostu on będzie sam sobie taki ozdobny. Za niego chyba dałam 2 zł, a za te kryształki może 10.
Bo pamiętam, że jedno mi się zepsuło i musiałam sobie dokupić. To może cały sweter w sumie wyniósł mnie 15 zł razem z tą robotą, z tymi kryształkami i tak dalej. I jeżeli chcecie zobaczyć, jak sobie zrobić taki sweter, to filmik również jest u mnie na kanale, więc zapraszam do oglądania. Ostatnie dwie rzeczy i to będą sukienki. Pierwsza to jest czarna z wycięciami tutaj. To jest tył. Nie wiem, dlaczego zawsze ją pokazuję od tyłu. Z wycięciami. Z tyłu właśnie ma taki głębszy dekolt. Jest ona dość krótka, ale jest z takiej dzianinki z bawełny, więc jest wygodna. Tu też widać trochę tak wycięcia. Taka czarna. Ja nie lubię czarnych rzeczy, ale ona była za 3 zł na wagę, chyba za tyle mnie wyszła, bo jest leciutka, więc postanowiłam, że sobie wezmę. Parę razy ją miałam ubraną, ale wiecie, to tak na specjalne okazje <laughs> trzeba mieć takie rzeczy. Okej, i ostatnia rzecz, którą Wam chciałam pokazać, z której jestem strasznie zadowolona i się cieszę, że jednak ją wzięłam, bo na początku miałam jej nie brać. To jest sukienka, której nie umiem Wam jej tutaj pokazać tak na żywo, jak ona wygląda, więc na pewno wlepię Wam zdjęcia. Tyle, co mi się teraz uda, to Wam pokażę. To jest sukienka, no jest... Nie, naprawdę nie da się tego pokazać. Którą sobie przerobiłam. Ona nie miała tych falban, to było po prostu takie coś. To jest przód, a to jest tył. Do tego jeszcze po prostu był taki coś jak w stylu tamtej, po prostu taki kawałek. Szukałam sukienki na sesję. Wymarzyłam sobie sesję na pustyni. I właśnie w czerwonej sukience, z takimi kawałkami materiału, które powiewają na tym wietrze <laughs> i tak dalej. I mówię, no szukaliśmy na początku po sklepach, żeby ewentualnie kupić. Poszłam do Ciucholandu, do tego, którego zazwyczaj tylko ma większość rzeczy. To jest Ciucholand na centrum Sosnowca, niedaleko plazy. I tam ta sukienka wisiała, chyba nawet była za 2 złote. Bo to wszystko, ona wyglądała po prostu jak szmata. Ona była cała pozwijana, nie było wiadomo, gdzie jest przód, gdzie jest tył, gdzie jest dół, gdzie jest góra, jak ona ma być. Babcia do mnie mówi, zostaw to, nie bierz tego, znajdziesz gdzieś lepszą, uszyjesz sobie sama. Z niej się nic nie da zrobić, ona jest jakaś poplątana, ktoś ją krzywo uszył, w ogóle nie wiadomo, co to jest. Ale ja mówię, no dobra, 2 złote to jeszcze nie jest taki majątek, a w domu spróbuję ją jakoś przerobić i pokombinuję. No i wzięłam ją.
I jak <laughs> doszłam w końcu do ładu, jak ona ma być, gdzie jest przód, gdzie jest tył, jak ją odkręcić, to sobie to musiałam mocno przyczepić tymi agrafkami i od razu przyszyłam, żeby tak zostało, żeby broń Boże mi się to drugi raz tak nie poplątało. No i później musiałam dokupić ten czerwony materiał, który tu widzicie. Taki. Ja Wam pokażę zdjęcia oczywiście na modelkach, jak to wyglądało właśnie z tej pustyni. I chyba jeszcze mam jedne, bo teraz jak mam zdjęcia, <laughs> robię zdjęcia dziewczynom, to dużo dziewczyn się mnie pyta, a czy mogę w tej czerwonej sukience, co te zdjęcia były tam na pustyni? Ja mówię, że spoko, że nie ma sprawy, więc to jest taka sukienka tylko do sesji, ale jest mega. Naprawdę jest mega i ten kolor jest taki żywy i intensywny. I pasuje na każdego, bo ona jest rozciągliwa, więc ładnie się dopasowuje, niezależnie od sylwetki. I tak, ona była taka, jeżeli znajdę gdzieś zdjęcia, jak ona wyglądała, jak ja ją kupiłam, to Wam wstawię, taka bez tych moich przeróbek. I do niej właśnie dorobiłam, kupiłam 1,5 metra takiego materiału za 5 zł. Był w Pasmanterii, bo stwierdziłam, że jeżeli to ma być tylko na sesję, żeby dziewczyna raz mi to ubrała, to nie opłaca mi się kupować metr materiału, który kosztuje 15 zł albo 25. Więc znalazłam sobie taki za 5, mówię, nie musi być super jakości, nie musi być idealny kolor, bo zawsze to wszystko mogę <laughs> zmienić w Photoshopie. No i kupiłam, doczepiłam po bokach, jeden z tyłu. Dodatkowo zostawiłam jeszcze jeden taki kawałek, żeby był taki do chwycenia najwyżej do ręki, żeby go tak trzymać, pomachać czy coś tam. I wyszła mi ta sukienka i po prostu jest taka śliczna. I ona nie jest jakoś, nie wiecie, super uszyta, ale ja się naprawdę cieszę, bo za 15 zł, czy za 20, no za 20 powiedzmy, mam taką sukienkę na sesję, że po prostu naprawdę ona jest mega i każda dziewczyna na tej sesji, kiedy ma ją ubraną, to naprawdę wygląda ślicznie i jest to coś oryginalnego i coś mojego. Wiem, że nie ma takiej drugiej. <laughs> Więc zdjęcia Wam wstawię, jak ona wygląda na modelkach i tak dalej i sami ocencie, czy jest fajna. No i nic. I to tyle, bo już mi karta zaczyna się psuć, <laughs> więc kończę ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobał i jeżeli jesteście gdzieś z okolic Katowic, Sosnowca, to napiszcie, jakie są Wasze ulubione ciucholandy, gdzie lubicie chodzić. Więc może się wybiorę i znajdę coś fajnego, bo teraz do tych, co ja zawsze chodziłam, to niestety jest coraz gorzej albo je w ogóle zamykają. Dużo jest na centrum Katowic, ale tam mi się wydaje, że wszystko jest takie poprzebierane.
I że jest drogo. W ogóle jak czasami jest tak, że jest taki dzień, że jest wszystko za złotówkę, to jak ja tam przychodzę, a powiedzmy, że jest 2 godziny od otwarcia, to wiszą 3 wieszaki, bo ci ludzie jak w Lidlu rzucają się na wszystko, nie patrzą na co, byleby to wziąć, potem stoją z takimi wielkimi torbami i to przerabiają. Ja czegoś takiego nie lubię, ja sobie wolę iść do wielkiego ciucholandu, gdzie sobie mogę wszystko na spokojnie pooglądać i wiem, że nikt teraz mi tego nie wyrwie z ręki. Naprawdę. Dobra. To tyle na dzisiaj. Jeżeli macie jakieś swoje ulubione rzeczy też z Ciucholandu, z którymi tam, no po prostu lubicie je właśnie bardziej niż te z sieciówek, to napiszcie też mi na dole, albo najlepiej wstawcie zdjęcia, jak one wyglądają i co udało Wam się zdobyć, takie Wasze perełki. No i to tyle. Do zobaczenia. Pa, pa.